Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Filapek. I w tym odcinku chciałem wam zaprezentować moda na Battlefield. On jest zajebisty. Sobie możecie się z kolegami pobawić, pobawić na tym. O lol. Najpierw piszę dzień, bo... O, dobra. O. Widzicie, to są dwie bronie, które według mnie są najlepsze. Tu jest jeszcze wiele innych broni. Podobne nieco. Ale dobra, chciałem pokazać, jak fajnie strzelają. Ten na przykład, bez przybliżania fajnie strzela. Trafia. Z przybliżeniem też fajnie. Też trafia. Tak samo snajperka. Tylko y, bez przybliżenia. Z przybliżeniem zajebiście strzela, ale z przy, bez przybliżenia też. Ale to fajnie, fajniejszy efekt daje, takie coś. Dobra, teraz... Dobra. Yy... Na moby to fajnie też działa. Patrzcie sobie. No. Sobie możecie postrzelać. Snajperka na hita ich bierze. Dobra, ale to było na... To było na tyle z mojej strony. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Łapkujcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.